Witajcie, witajcie. Przed Wami mroczny i wciągający thriller psychologiczny Nie moja matka pani Mirandy Smith od wydawnictwa Filia. I słuchajcie, jest to książka, którą pochłonęłam naprawdę bardzo, bardzo szybko. Od samiutkiego początku trzyma nas w głębokim napięciu. Co rusz zwolna zaczynamy poznawać takie malutkie tropy, które przez dłuższy czas, no, dodają nam tylko praktycznie problemów, nie rozwiązań. W ogóle cała pozycja tyczy się sprawy, która jest opisana przed trzydziestu laty, no i na zmianę z tym czasem, który jest teraz tutaj obecny. W czasie przeszłym poznajemy dziewczynę, która została no, dosyć mocno skrzywdzona przez rodzinę. Praktycznie błąka się z kąta w kąt, podejmując się jakiejkolwiek pracy, żeby tylko móc coś zarobić na życie. Opowiada, co się z nią działo pewnemu mężczyźnie. Zdradza nawet największe sekrety. Część tajemnic, no, niekoniecznie należy do zgodnych z prawem. Mężczyzna ma do niej ogromną cierpliwość. Sama przyznaję, że ona coś tam do niego czuje, tylko ja nie potrafiłam określić, skąd był u mnie tutaj wielki brak zaufania właśnie do jego osoby. I tak, następnie w czasach obecnych przeczytam o kobiecie, która samotnie wychowuje swoją córkę. No, ma to szczęście, że jej matka zawsze jest w pobliżu i może po prostu na nią liczyć. W chwili obecnej świętują ważne dla kobiety imprezy, lecz ich spokój zostanie tutaj dość mocno przerwany. Wiecie co, nic, nikt tutaj nie chce praktycznie niczego tłumaczyć. Jest wiele wspomnień, w ogóle samej postaci się zamazuje, gdy tylko zakuwają jej matkę w kajdanki i zabierają na komisariat. Ludzie zaczynają widzieć w niej wroga. No chociaż dla mnie była bardziej poszkodowaną, no bo przecież nie miała zupełnie nic z tym wspólnego. Kobieta nawet odwiedza swoją matkę w celu wyjaśnienia zatrzymania, lecz jedyne co napotyka, to jej dosyć poważne ataki paniki, no i zamknięcie się w sobie. Wiecie, no policja stara się tutaj tłumaczyć, że jej matka jest podejrzana o morderstwo i kradzież dziecka, ale do nikogo te informacje w ogóle nie docierają. Tym bardziej, że zwracają się do jej matki zupełnie innymi danymi osobowymi. I tak, pytanie brzmi, kto tu w końcu kłamie? Czy policja niesłusznie zatrzymała kobietę, która ledwo przypomina tę dawniejszą porywaczkę? Czy jej matka sercem na dłoni mogła być na tyle kłamliwa, że ta zataiła przed turką, córką <laughs> tak straszne i mroczne informacje? No i pytanie za sto punktów, czy w ogóle była jej matką? Wiecie, i takie, co mnie najbardziej gnębiło, zanim doszłam do większej połowy, dlaczego mężczyzna z przeszłości był wtedy taki spokojny i czy w ogóle cokolwiek się z tym wszystkim tutaj łączyło? Słuchajcie, przed wami książka, która zabierze wam czas i rzeczywistość. Zaczniecie wątpić we wszystko, co was samych spotyka. Mogę powiedzieć, że taki prawdziwy koszmar, który, no, może stać się prawdą.
Jeżeli jesteście takimi tematami zainteresowani, to jest to mroczny i wciągający i thriller i psychologiczny, <laughs> że tak powiem. Wszystko się tutaj absolutnie zgadza. Mówię, ta prawda jest tak pomału, pomału odkrywana. Im dalej, im dalej, im dalej, tym tajemnic mamy więcej, więcej, więcej. No, po prostu szok. Mega się w niego wkręcicie. Od samej pierwszej strony już jak tylko zacznie się to wszystko, to jest po prostu już taki szok. O wow, co będzie dalej? I tak nie możecie przestać czytać. Tak następna, następna, następna strona. Ja ją przerzuciłam praktycznie na dwa razy. No raz musiałam zrobić chwilę na kolację, uszykować. I potem nie mogłam wytrzymać. Mówię, dobra, wy sobie jedźcie, ja tu muszę to doczytać, bo ja w ogóle nie mogę tego ogarnąć. No fajnie właśnie były tutaj, o co widzicie, że jest wtedy Eliane z perspektywy postaci to wszystko opisuje i to, co jest obecnie, czyli Marion. To są dwie różne kobiety, jednak no w jakiś sposób to wszystko, co się tutaj dzieje, się ze sobą łączy. Jeżeli chcecie wiedzieć dlaczego, jak i co z czym się je, to zapraszam Was do lektury. I naprawdę zachęcam, bo jest super książka. I ja jestem po prostu po niej w niebo wzięta. Pa, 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 pa!